Moi drodzy, jesteśmy po premierze Devil May Cry'a na platformie Netflix. Na wstępie chciałbym tylko zaznaczyć, że nie jestem za bardzo zaznajomiony z lore gry, z tego powodu, że no jakimś cudem akurat ten tytuł przechodził obok mnie obojętnie. I co warto tutaj zaznaczyć, totalnie nie znam historii tej gry. Znaczy wiem, o czym ona jest, ale nie przeszedłem żadnej części gry, dlatego moja opinia na temat tego animowanego serialu będzie mocno subiektywna i oparta jedynie na doznaniach z Netflixowej wersji. Nie ma co przedłużać, ja mam na imię Patryk, a ciebie, widzu, zapraszam na odcinek. Na wstępie warto tutaj zaznaczyć, że w pierwszym sezonie tego serialu animowanego kreują nam się widoczne trzy obozy, które faktycznie są mocno istotne w serialu. Historia zaczyna się od ukazania głównego antagonisty tego sezonu, czyli Królika, który już od pierwszej sceny ukazuje nam się jako osoba, demon, człowiek. Tutaj zostawiam zagadkę dla was. Ukazał nam się jako ten zły, który od początku buduje nam wizerunek takiej przebiegłej, złej, mającej jakiś większy cel w całej układance istoty, która po trupach dąży do celu i faktycznie nie przejmuje się zbytnio losem ludzi, a także swoich pobratymców, prawda? No okej, poznajemy tego antagonistę, poznajmy resztę. W drugim obozie rysują nam się pogromcy demonów, na czele których stoi Mary, bardzo uzdolniona kobitka, przebiegła, a zarazem dobrze posługująca się bronią palną. Warto tutaj wspomnieć, że za tymi pogromcami, łowcami demonów stoi wiceprezydent, który momentalnie dobro ludzkie przekłada na zdrowy rozsądek i jego socjopatyczne zapędy mogą prowadzić do refleksji nad jego osobą, bo ja go nie lubię. On w moich oczach jest takim wadliwym trybikiem, którego trzeba się pozbyć, bo przyszłościowo będzie kopał dziury pod nogami naszych bohaterów, a przynajmniej takie odczuwam wrażenie po pierwszym sezonie. No i mamy ten trzeci obóz, samotny obóz, czyli naszego głównego protagonistę Dantego, który z mieczem Spardy, po którego królik przybył na samym początku pierwszego odcinka, ma nasz bohater więcej wspólnego, niż zdaje sobie z tego sprawę. I przechodząc już tak do tego, co mnie faktycznie urzekło w tym serialu, to moim zdaniem dobry pacing historii, który sprawiał, że ja jako konsument nie spałem. Warto tutaj dodać, że showrunnerem odpowiedzialnym za powstanie tego serialu był Eddie Schenker. Tak, ten sam, który również pełnił pieczę nad serialem Castelvania, który również pod względem takiego pacingu był naprawdę dobrze napisany. Uważam, że Devil May Cry jest napisany jeszcze lepiej. Dla tych, co mogą nie wiedzieć, czym jest pacing w filmie, to sposób, w jaki rozwija się akcja i rozkładane są emocjonalne momenty w czasie, czyli jak szybko i wolno płynie opowieść. Wiecie, jak coś płynie za szybko, to można doświadczyć takiego przebodźcowania. Jak coś płynie za wolno, to można usnąć. Uważam, że to była pięta achillesowa nowego filmu Nosferatu, a dobry pacing w moim mniemaniu jest taki, gdzie historia jak potrzebuje płynie szybko, innym razem jak potrzebuje to wolno. Dzięki temu mamy zachowany taki balans i moim zdaniem w tym serialu tego doświadczamy, bo akcja kiedy ma iść szybko, to idzie szybko. Kiedy są momenty zwolnienia, to faktycznie są dobrze zaimplementowane, przez co mi przykładowo serial oglądało się naprawdę dobrze. Bardzo ciekawe i charyzmatyczne postacie, to jest kolejny punkt. Zaczynając od królika, który kreuje się na takiego nieprzewidywalnego, przebiegłego prowokatora, dobrze planuje swoje akcje i bawi się zagrożeniem. Mary to taka służbistka z ewidentnie widoczną blizną na jej historii, która polubiła swoją drogą naszego głównego bohatera i o niej faktycznie najmniej się wypowiedzieć mogę, ale uważam, że jeszcze nam się pokaże z innej strony. No i mamy naszego Dantego, śmieszka o niezwykłych zdolnościach, który nie do końca zdaje sobie sprawę z tego, kim jest i jaką rolę tak naprawdę odgrywa. Te trzy postacie w pierwszym sezonie bardzo dobrze się uzupełniają, prawda? Kreska moim zdaniem jest naprawdę dobra, widać, że osoby odpowiedzialne za Castlevanię robiły ten serial. Kreska jest taka gruba i płynna przede wszystkim, ale zrobiona w taki amerykański, a nie japoński sposób, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Ogólnie serial po pierwszym sezonie jako całokształt oceniam na takie siedem i pół na dziesięć. Moim zdaniem jest to dobry start i jest potencjał, żeby historię poprowadzić naprawdę ciekawie. Tyle z mojej strony, zachęcam do pozostawienia komentarza i lajka pod filmem, no i oczywiście subskrypcję. I widzimy się w następnym odcinku. Cześć!